Hej, moi drodzy! Ojejku, ale trzęsie, dziurawe drogi nasze w Chełmie. Witam w kolejnym vlogu. Dziękuję Wam, że jesteście. Co, Remisiu? A krokodyla pokazujesz, super. I jedziemy do kolejnej Biedronki. Szukam suplementów, <laughs> nie diety, ja mam już suplementy diety w głowie. Suplementów, witaminek Dominika Rupińskiego, bo Lila się tak na nie uparła. Także jedziemy zobaczyć i przy okazji kupię chleb, bo wczoraj nie kupiłam w Biedronce, a już nie ma chleba. No hej, hej, my już w domku jesteśmy od jakiegoś czasu, Remika uspałam, ale powiem Wam, takie wiochy mi narobił w tej Biedronce, że już mówię, już tam nie pojadę do tej Biedronki nigdzie. Tak się zachowywał, bo już był śpiący. I w sumie zasnął mi w aucie praktycznie pod samym domem. Wzięłam go na ręce, po czym oczywiście w domu się obudził i znowu było larmo. Ale po jakichś 20 minutach udało mi się go uspać i śpi. Tym, że ja siadłam koło niego i się zawiesiłam na telefonie. Ale dobra. Chyba nie będę pokazywać spożywki, chociaż może Wam pokażę. Dwa pączki kupiłam sobie i Tadzikowi do kawy i kupiłam dwa pączki. Jeden Lilce, drugi Remikowi. Ten jest z marmoladą, a ten nie wiem, nie pamiętam, ale one są Dooti Donuts. Ta sama firma, co miała te pączki Ekipy. Więc jestem ciekawa, jak one smakują. Też są takie mdłe, czy nie. Mleczne kanapki. Wzięłam też te serki z zabawką z Psiego Patrolu dzieciakom i powiem Wam, tam są takie fajne zabawki, lepsze niż w tych jajkach niespodziankach teraz. I akurat trafiły się dwa kosmopieski nam, także super, bardzo się opłaca kupować te serki niż te Kinder Niespodzianki. Chlebek wzięłam. Właśnie w sumie pojechałam z myślą po chleb i po te ogórka, bo też już resztka, no i ketchup. Mi ten z Madero z Biedronki, on jest tani, ale mi on mega smakuje. Mi nie smakuje ketchup z Podliszki. Niby najlepszy, ale no nie, dla mnie on smakuje jak koncentrat. Mamy te suplementy. Dominik Rupiński, Lekam, Energia i Aktywność, smak gumy balonowej. To jest różowy. I on jest, gdzie tu pisze, od ilu on jest lat? Gdzieś pisało. Aha, jest, znalazłam. Produkt przeznaczony dla osób powyżej 18 roku życia. Więc ja sobie to przetestuję z Tadzikiem. Później tutaj mamy... No ale, a tu nie pisze z tej samej strony, znowu gdzieś indziej.
Aha, jest. Przeznaczony dla osób powyżej 14 roku życia. To jest koncentracja, smak jagodowy. Ciekawa jestem. Lila moja będzie chciała na pewno spróbować tę o smaku gumy balonowej na bank. I te są wsparcie i odporność. Smak truskawkowy. Właśnie dziwne, że w żółtym opakowaniu i smak truskawkowy. No teoretycznie to powinien być ten, nie? No, cytrynowy. Aha, powyżej 3. roku życia. No to ja sobie przetestuję. Dobra, jak grzeję grochówkę, widzę, że się już gotuje, więc my zjemy, a Tadzik dostanie trochę później. Zapomniałam Wam jeszcze pokazać kubka, jaki ode mnie wysępił Remik w Biedronce z Psiego Patrolu. Wróciliśmy teraz ze sklepu z żywnością. Chcę Wam pokazać, co kupiłam, ponieważ jest to taki sklep, do którego w tygodniu, jeżeli chcecie w nim zrobić zakupy, musicie mieć skierowanie z MOPS-u. A jeżeli nie macie skierowania, to spokojnie możecie sobie w nim zrobić zakupy w sobotę. On jest otwarty chyba od 9 do 13, o ile się nie mylę, w sobotę. I tam są rzeczy takie, wiecie, z krótkim terminem ważności, choć nie wszystkie, niektóre mają długi termin ważności. I tam w sumie idzie kupić wszystko. Warzywa, owoce, jakieś słoiki, pieczywo. Ja głównie tam pojechałam właśnie z myślą po pieczywo, żeby sobie pomrozić. No i trochę tego kupiłam. Naprawdę całą siatę taką dużą z Auchan wydałam 56 zł tylko. Więc naprawdę się opłaca. Także możecie spokojnie wpadać. To jest w Katowicach na Tysiącleciu, drugie jest na Ligocie. Ja tam na Ligocie byłam raz, ale ten na Ligocie sklepik jest malutki. Ja zawsze jeżdżę tam na Tysiąclecie. Także spoko, czasem naprawdę idzie kupić fajne rzeczy i niedrogo. Tak samo wędlina, jakieś jogurty i tak dalej. Także jeżeli ktoś ma blisko, a nie wiedział, to polecam. I tu mamy tak, dwa jogurty, dwa serki piątuś, tu mam cukierki, tu mam dwie marchewki, kluski na parze, dwa opakowania, jedne się już robią, bo Lila będzie jadła. Jedne kosztowały 3 zł. Dwie zupki chińskie, grochówka i grzybowa. I tak jak widzicie, tu trzy bułki, tu trzy bułki, tu trzy bułki, tu trzy bułki, tu chleb, chleb, ja sobie to pomrożę. Tam mam te słodkie bułeczki, tutaj mam iced tea. Jonas, gdzie do 15 kwietnia 2, 3. Także no, niektóre rzeczy są takie te świeższe bardziej, tak jak tu. Kluski są do 4 października. To jest do 2 października. No ale to już dzisiaj będzie zjedzone. Więc Nic się nie zmarnuje. Tutaj mam cebulkę, paprykę, tam jest cytryna, placki ziemniaczane, 4 piątka, dwa opakowania tortilli i dwa picia, jedno było po złotówce. A tutaj mam, tu byłam w Kiku, jeszcze tu kupiłam próbki, to już dzieci zjadły po drodze. To Tadzik kupił Remikowi chyba w Carrefourze. Pastę do zębów to w Rossmannie kupiłam i te cukierki, ja na nie tak polowałam. Ostatnio byśmy gdzieś w Kiku, ich nie było. A Remik je uwielbia z takiego, wiecie, pudełeczka jeść, więc mu wzięłam od razu dwa opakowania. I tyle. Takie zakupki. Dostałam lakier od mamy właśnie z The One, z Oriflame'u i fajny, bo fajnie mi pokrył paznokcie już praktycznie za pierwszym razem, także naprawdę fajny. Już się robi. Lila wróciła z plastiki i przyniosła taki piękny domek.
To jest dom krasnala, a Martyna żona miała pszczółkę, ul, taki ala, a bo dostawaliśmy i ja się wymieniłam z Niną.
No.
Nina też chciała, ja chciałam to, a Nina chciała ul, no i się zamieniliśmy, a Natalka miała jakiś, no przyrodniczy tam był różne
Super robicie. A ten, mówiłaś, że za tydzień cię nie będzie, bo Tadzik nie powiedział ponoć.
Też nie.
No. Fajne rzeczy na tej plastyce robię. Jeszcze wam pokażę, jak ich zrobiła słonecznik, bo nie pokazywałam w tamtym tygodniu. Pokaż.
To ja idę pokazać.
Ło!
Mama, tu jest nakleju na gorąco.
Nie! Nic się nie stało.
I to jest w ogóle z drewna.
U nas tak żółto, bo mam rolety pozasuwane. I akurat tutaj montuję dla was filmik.
Mama.
To jest krasnoludek. Świeczkę? Ale jak tą świeczkę tam do środka wsadzić?
Ja ją wsadziłam. Mama. I takiego kwiatuszka.
Tak, wcześniej takiego słonecznika. Super.
I jeszcze ten na patyku krasnal.
Fajne rzeczy robią na tej plastyce, no.
Dostaliśmy paczkę z różnymi słodyczami na świecie. Remiś, chodź tu, chodź tu do Lili. Pokażesz ananaska. Dostaliśmy z różnymi słodyczami na świecie i troszeczkę będziemy otwierać.
Hej moi drodzy, witam się z wami. Dostałam właśnie paczkę ze słodyczami z całego świata. Tak, masz ananaska. Trzymam się tu zaczęło, bo mam tutaj takiego kolegę i nie chcę wam go <laughs> pokazywać, bo wyglądam strasznie, po prostu
Czekaj, zakleję tu moją bluzką z piżamy.
moja cera wygląda okropnie i ogólnie to chciałam <laughs> podziękować, wyglądam pięknie, ale chciałam podziękować bardzo Karolci, bo wygrałam u niej rozdanie na kanale właśnie słodyczy z całego świata, także koniecznie wpadajcie do niej na kanał.
Może też wygracie coś.
Tak.
Widzę, że Karolcia tam co jakiś czas robi rozdania, także super, bardzo my się mega, mega cieszymy. I szczególnie, że ja dzisiaj truła o słodkie, a nic w domu nie mam słodkiego.
Nawet mam przekąskę.
Więc otwieramy boksa i tak, patrzymy, co tam jest.
I może sobie coś wezmę do szkoły.
I pokazujemy Wam oczywiście.
Oderwałam adres. Może to się da bez nożyczek, to trzeba podciąć. O matko, jakie to ciężkie! Weź to dźwignij.
Pokaż. No ja oglądałam ten test u Karolci na kanale. Ale fajny w ogóle, ładnie bardzo zapakowane.
Otwieramy.
Słodyczowo.pl.
Co to jest?
O.
Są jakieś ciasteczka. Sok!
No.
Mogę coś wziąć do szkoły?
No.
Ja to znam.
Jak gumy turbo.
To jest guma Pikachu. Jak ja lubię Pokemony, lubię oglądać rzeczy na podstawie Pokemonów.
Tu coś ostre? Ostre, no.
Tak, a to co to? Ej, to jest podobne, co dostaliśmy od cioci Ani z Ameryki.
No.
Coś podobne. Chrupki.
Miodowe.
Ej, są te galaretki, co każdy żygał nimi na TikToku.
Tak?
Tak, możemy zrobić test.
<laughs>
To jest jakaś rybka.
No.
To jest coś to jest podobne do maczy.
Paluszki w czekoladzie.
Są macze. Ej, mogę... To jest ta galaretka chyba wypadła. I tu kolejne są takie paluszki.
Nie, nie wypada, tylko inna pewnie. No.
Ale fajne. I tam jeszcze są rzeczy. Ty, ej, mogę sobie teraz zjeść to? Na test?
Ale super.
Szybki.
Zrobimy test do ciebie, ale na kanał, co?
Tak, bo mój będzie test, bo większość moich płatek i rzeczy z takich teamów moich są u mamy na kanale.
Także.
Ja mam mniej testów, więc będą testy na moim.
Dobra, kończymy.
I tu są jeszcze coś, a nie już nic.
Super, bardzo się cieszę, bardzo Karolci dziękuję, także wpadajcie koniecznie do niej na kanał, a ja się już dzisiaj z wami żegnam, kończę tego vloga i do zobaczenia, pa.
Zjadłam to.